Hej, hej! Dzieci śpią, więc spokojnie sobie tutaj wykorzystam ten czas na dokończenie mojego przedpokoju, chociaż jeszcze długo, długo do tego wykończenia potrzeba. Kochani, widzicie mnie taka jak jestem rano po wyjściu z łóżka. <laughs> Okej, chcę Wam pokazać dosyć duży przedpokój. Były w nim wymieniane wszystkie drzwi ogólnie. To jest bardzo długi korytarz. Drzwi były wymieniane przez fach, fach firmę, która niestety no, nie wykonała tego, że tak powiem, tak jak należy. Wszędzie ościeżnice były trochę mniejsze, to znaczy, pokażę Wam, że musiały być dokładnie, tak jak tutaj widzicie, musiały być poszpachlowane. Na całym przedpokoju ogólnie jest rolfaza, więc no, wygląda to nieciekawie, nawet po tym szpachlowaniu. Czekajcie, bo tu nie widać. O. Także cały przedpokój jest do zrobienia. Listwy są do wymiany. <clears throat> Kupa roboty, której się podjęłam, bo firma miała dosyć duże opóźnienie, przez co z, z przeprowadzką i no i później już tej firmy nie chciałam tutaj. Chcę Wam tylko pokazać teraz, że mam taką rolfazę w płynie. To jest ta taka masa imitująca, imitująca tą tapetę. Ma niestety o wiele wyraźniejsze te ziarenka niż tapeta, więc niestety trzeba było cały przedpokój, przynajmniej w tej części, gdzie jest bardzo jasno, tą rolfazą potraktować. Chyba tą ścianę zostawię bez, bo to się nie rzuca w oczy. Resztę maluję mm, taką jasno-srebrną farbą. Ona jest prawie, że widzicie, nie ma różnicy między białym <clears throat> a, a tym srebrnym. Dzięki temu malowaniu te ziarenka nie są też takie ostre. Po co Wam to wszystko opowiadam, słuchajcie? <laughs> No bo ogólnie to afirmuję, tak? Afirmuję, że mam pieniądze z powietrza, że nie muszę pracować. No i w sumie powiem Wam, że jak zaczęłam ten remont, znaczy zaczęłam kończyć ten remont, który ktoś zaczął, to zaczęłam się też pukać w międzyczasie w głowę. Mówię, kurczę, no po cholerę ja marnuję ten swój czas na, na remont, tak? Jeżeli przeznaczę ten czas na afirmowanie, to przyjdzie firma i mi zrobi. Ale ponieważ mm, to moje afirmowanie, manifestowanie się trochę przeciąga, a to, co widzę, mnie poniekąd denerwuje i irytuje, postanowiłam w międzyczasie gdzieś tam jednak troszkę porobić, tak? Ale jestem czerwona. To też się, kochani, zmieni, bo niedługo przyjdą kosmetyki. Ogólnie się nie maluję, ale, <laughs> no ale trzeba... No to jest właśnie tak jak z tym przedpokojem, tak? Afirmujemy jedno, ale widzimy drugie i mimo, że staramy się na to nie reagować, to, no to gdzieś tam się samo reaguje i, i to mnie bardzo denerwuje, bo nie mam nad tym kontroli tak naprawdę. A wydaje mi się, że przesuwa to te właśnie efekty, tak, że, że one się nie pojawiają od razu. Więc tak trochę taki pośredni, że tak powiem, pośredni środek do tego, żeby się uspokoić, żeby trochę swoje myśli odsunąć od tego, czego nie chcę. Natomiast no nie zamierzam remontować wszystkiego. <laughs> Tak jak powiedziałam, przyjdzie tu firma i wszystko wyremontuje któregoś dnia. Ale póki co to takie najważniejsze rzeczy. W zasadzie to wszystkie pokoje są do wyremontowania, przez to, że te drzwi właśnie, tak jak tutaj w kuchni, chociaż to w kuchni powiem, bardzo nie widać, bo tutaj są meble, a zobaczcie tutaj, no. Popatrzcie. Obdarta tapeta, masakrycznie, nie? <laughs> Ach, co ja będę mówić? Czysiak. Jest to mieszkanie, bardzo mi się podoba, to też tak poniekąd opowiem Wam kiedyś tą historię. Taki półśrodek do tego, żeby się troszkę lepiej czuć. Wyprowadzka była w, we wrześniu ubiegłego roku, teraz mamy zaraz kwiecień, no więc już ponad pół roku tutaj jesteśmy i tak powoli, powoli sobie dłubię, tak? Poza tym mam też tam pracę, o której też Wam troszkę powiem i tak dalej. Um, wczoraj jak się położyłam ogólnie, to przyszło mi do głowy, że um, powinnam to swoje wyzwanie nazwać eksperyment życie marzeń. Um, I chcę Wam pokazać tak na co dzień, jak to u mnie wygląda, łącznie z moim lenistwem, <laughs> niepowodzeniami, z tym, jak wyglądam, bo, bo będzie wtedy widać, słuchajcie, te efekty, tak? Będzie widać efekty. Bardzo ciekawe rzeczy się dzieją, bo ja już afirmuję dosyć długo Leilani, ogólnie znam trzy lata. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, tak? I różne rzeczy mi się zamanifestowały, raczej z takich drobnych, chociaż niektóre bardzo ważne. Natomiast moje miliardy cały czas gdzieś tam, wiecie, wokół mnie krążą i jeszcze nie wpadły do mojej rzeczywistości, albo odwrotnie, ja nie wpadłam do tej miliardowej rzeczywistości. To też się gdzieś tam kiedyś zmieni.
Ale tak sobie pomyślałam, że okej, jak będziemy nagrywać takie, jak będę nagrywać nie tylko takie filmiki, wiecie, motywacyjne, z tego, co tam mi gdzieś tam wpadło do głowy, tylko z tego mojego życia, żeby Wam pokazać, jak sobie staram um, dawać radę, tak, z tym, co mnie otacza, a czego nie chcę. A myślę, że większość z Was, jeżeli afirmujecie, to macie dokładnie taką samą sytuację, że jesteście w rzeczywistości, która do końca Wam mm, nie odpowiada i ciężko się, że tak powiem, wylogować z tej rzeczywistości na tyle, żeby nie myśleć, żeby nie reagować, albo żeby samo się nie reagowało, tak? Bo, no bo tak to jest, słuchajcie, ja już no, jestem na takim etapie, że wydaje mi się, że świadomie nie myślę i nie rozmyślam, chociaż zdarza się jeszcze troszkę ponarzekać, ale mam mojego strażnika, mój mąż zaczął po prostu mnie, że tak powiem, stawiać trochę do pionu i za co jestem mu bardzo wdzięczna, bo pewnych rzeczy po prostu nie widziałam, nie zwracałam na nie uwagi, tak, tak, takie, wiecie, naturalne są, tak? Natomiast um, widzicie, u, uciekła mi myśl, um, aha, że po prostu nie, nie jesteśmy w stanie się z tego wylogować, więc nawet jak mi się wydaje, że ja nie myślę, um, nie zwracam na to uwagi, nie reaguję, to mimo wszystko gdzieś tam, słuchajcie, czuję, że się źle czuję, tak? I jeżeli ja się źle czuję, to znaczy, że mam nieodpowiednie myśli, że nie są to szczęśliwe myśli, radosne myśli, myśli zadowolenia i tak dalej. Więc to mnie trochę niepokoi, że mimo, że świadomie staram się mm, ograniczyć te moje reakcje i zauważanie tego, co się dzieje, mimo wszystko to się dzieje poza moją kontrolą, tak? Poza moją wolą. No, dzieje się samo. Leilani rada na to afirmować i też staram się. Jeszcze nie doszłam do takiego momentu, żeby afirmować, słuchajcie, cały dzień, ale jestem na drodze do tego. Natomiast no, trzeba sobie jakoś radzić w tej sytuacji, tak jak mówię, no nie, nie da rady być cały czas na spacerze, w, nie wiem, w lesie biegać, tak? <laughs> I się zacieszać. Człowiek przebywa tutaj w domu, tym bardziej, że teraz mamy, słuchajcie, ferie, trzy tygodnie z dziećmi w domu. <laughs> I y, siłą rzeczy widzę, widzę to, co widzę, co mi się nie podoba i co diametralnie odbiega od standardów, które sobie gdzieś tam y, wytyczyłam, jeżeli chodzi przynajmniej na najbliższą przyszłość, tak? Na, na, na moją wymarzoną, na moje wymarzone życie, o tak powiem. Y, także gdzieś tam w międzyczasie właśnie jak mam, jak mam nastrój, jak mam ochotę, to staram się coś podłubać <laughs> w tym moim otoczeniu i w międzyczasie afirmować, chociaż z tym afirmowaniem jest ciężko, bo ciężko mi się ogólnie skupić. Słuchajcie, nowy kurs Leilani był, um, Boże, kiedy on był? W marcu? W marcu był, nie? Zaraz zobaczymy, tak. I ja, słuchajcie, z tego nowego, patrzcie, <laughs> nawet pisałam sobie nawet, ile takich ses-, powtórzeń afirmacyjnych, to też Wam wytłumaczę. Jeszcze mamy koniec, koniec marca i dwa razy podzielimy.
Bez większego ściemniania powtórzyłam, ale to jest wszystko mało, to jest wszystko mało. I teraz po świętach, no bo wiadomo, teraz święta znowu i, i nie będzie za bardzo tego czasu na to afirmowanie, ale po świętach, słuchajcie, ruszamy właśnie z tym eksperymentem manifestacji marzeń, tak, życia marzeń. Ruszam ja. No i będziecie po prostu codziennie o, o mnie słyszeć. Ja wiem, że już tam kiedyś tam opowiadałam, może nie chcę Wam się już tego słuchać i tak dalej, ale to takie, to taka walka też samej z sobą, tak? I mm, konsekwentne działanie i trzymanie się tego, co się powiedziało, bo no, jestem trochę niekonsekwentna, jestem trochę niesystematyczna, nie przeszkadza mi to, bardziej taka spontaniczna, no ale żeby mieć te efekty, to jednak trzeba przydusić, tak? Jeżeli te konwencjonalne metody nie działają, że sobie tam, nie wiem, poafirmuję sesję przed snem i, i po śnie, a ja często całą noc mi się wydaje, że afirmuję, bo coś się przebudzę, to afirmuję. No ale dobra, to, to mamy następnych, nie wiem, tam osiem, dziesięć, dwanaście godzin naszej żywotności, tak, aktywności dziennej. No i to też powinno być związane z tym, co chcemy, a nie z tym, czego nie chcemy. No i tak jak mówię, jeżeli żyjemy w takich warunkach, chociaż mieszkanie jest piękne, ale gdzieś to odbiega od tych standardów, no to ciężko jest, chociaż te uczucia nie są potrzebne, tak? Ona cały czas to powtarza, że nie są potrzebne. Ja uważam, że one mocno pomagają, tak? Bo motywują, bo dają siłę do afirmowania. Chociaż taka złość na to, że się czegoś nie ma, też jest poniekąd motywacją, tak? I wtedy motywuje nas do tego, żeby, żeby bardziej afirmować i trzymać się planu. No ale do tego wszystkiego jeszcze, słuchajcie, dojdziemy. Um, no, tak, ni z gruszki, ni z pietruszki, słuchajcie. <laughs> Miszmasz tematów, ale chciałam Was troszkę no, usłyszeć, no, może żebyście Wy mnie usłyszeli um, i zrobić ten krok um, w kierunku tego, co dzisiaj w nocy mi się wymyśliło. No i już Wam pokazać, co działam, co działam. No a działam trochę. E, także nie wiem, czy do świąt będą to codzienne nagrania. Postaram się, żeby były, natomiast no, po świętach już ruszymy z tym, żeby po prostu zobaczyć, jak ta rzeczywistość faktycznie, faktycznie się zmienia i kiedy te miliardy wskoczą do mojej rzeczywistości, albo kiedy ja wskoczę do tej rzeczywistości. Słuchajcie, życzę Wam spokojnych świąt, pozytywnych przemyśleń i postanowień, tak, postanowień, które no, zmienią Wasze życie, tak, które popchną Was albo pociągną do tego, żebyście jednak e, zrobili coś, co przyniesie Wam inne rezultaty. Pozdrawiam Was serdecznie.